Siemanko, witam was na kanale Artur Wilanowski, ze mną Michał Wlazło, siemanko.
Witam. Już stali tutaj bywalcy, co na tej gromdzie jesteśmy?
Dokładnie tak, ale muszę cię zapytać, co cię tu sprowadza i jakie osoby są to, że przybyłeś po raz kolejny na Gromdę?
Po raz kolejny z Krzysztofem, żołnierzem Rytą i z Góralem. Z Góralem wejdzie, wejdzie, wejdzie Kamil dzisiaj akurat, bo się podzieliliśmy, żeby dwóch, żebym dwóch nie musiał ogarniać. Więc Kamil z nim wejdzie, ale przyjechałem z dwoma ogólnie chłopakami i po dwa zwycięstwa.
Teraz można powiedzieć, że obstawiasz y, wszystkie gale na gołe pięści. Y, w The War jesteś sędzią, tutaj narożnik.
Krwawy sport, sędzia.
O, krwawy sport, o tym też, to w styczniu bodajże.
W styczniu czternastego i teraz jakieś nowe federacje, które powstają na gołe pięści, proszę zgłaszać się. Ogarnę.
Właśnie, czyli jak ty łączysz to wszystko, bo to naprawdę mogłoby się wydawać, że to jest bardzo dużo pracy.
Wiesz co, no prócz tego jeszcze mam rodzinę, firmę, e, prowadzę treningi, sam, sam muszę trenować też, żeby w miarę się prezentować, prawda? No, ty, tu dzień jest długi.
To wrzucałeś na media społecznościowe do siebie na Instagrama takie zdjęcie właśnie z Maximusem. Z mojej perspektywy jak bracia wyglądacie.
No ma brodę dłuższą, ale podobni też, nie tylko ty to zauważyłeś.
No muszę cię też podpytać właśnie o walkę główną właśnie Maximusa i Balboy. Nie wiem, czy dobrze odmieniłem. W każdym razie, jak ty byś widział szansę?
Wiesz co, Balboa e, wytrzymały na pewno będzie, przygotowanie fizyczne na pewno petarda, bo trenuje z Łukaszem Jaroszem. Dobrze wiemy, że to jest legenda sportu, tego sportu w Polsce, więc na pewno będzie przygotowany. E, Dawida znam dłużej, lepiej i też widziałem, co potrafi. Do tego ta waga trzydzieści kilo różnicy tutaj jest, więc, więc moc i kondycji mu też nie zabraknie. Widzieliśmy, że walczył też już kilka rund Maximus, prawda? Balboa przed, przed, przez, tą, przez turniej w miarę lekko, no lekko, w same nokauty miał zero kontuzji, więc dlatego no lekko, łatwo, łatwo mu, łatwo mu te walki wychodziły, więc jeszcze nie widzieliśmy, żeby był za pierwszą, drugą rundę, nie? Zobaczymy, jak to będzie wyglądało.
No właśnie, większość powiedzmy tutaj na kanale sportowym specjalistów obstawia Balboę, ale faktycznie nie widzieliśmy, nie, nie widzieliśmy go w takim e, cięższym boju tak naprawdę, bo, bo szybko sobie radził ze swoimi przeciwnikami.
Tak, Dawid jest doświadczonym zawodnikiem, potrafi przyjąć, potrafi oddać. E, no właśnie to będzie, to będzie sprawdzian największy tutaj.
Czyli obstawiasz Maximusa?
Tak, Maximusa, sercem. Lubię obu, no ale muszę wybrać.
E, zadawałem wczoraj takie pytania odnośnie, odnośnie takiego tak przykazania gromdziarza, jak e, według ciebie, co to jest takiego? Na co byś ty postawił pierwsze, co ci przychodzi do głowy?
Jezu, <laughs> nie mam pojęcia. Zapierdalaj chyba, tylko tyle mi przychodzi do głowy. <laughs>
Dzięki wielkie, powodzenia i powodzenia.
Powodzenia do moich zawodników. Trzymajcie się, panowie.
Piąteczka, dzięki wielkie.